Ponad 20 tysięcy gatunków pszczół żyje na świecie, w Europie około 2000, a w Polsce około 470. Najbardziej znaną i popularną jest pszczoła miodna. Pszczoły są jednym z najważniejszych elementów ekosystemu. Zapylają wiele gatunków roślin, także tych, które są pożywieniem dla nas i dla wielu gatunków zwierząt.
Warto wiedzieć, że nie tylko pszczoły miodne są na świecie, jest dużo różnych innych pszczół, którym trzeba tak samo pomagać, a nawet może bardziej, dlatego że nasz sposób żywienia jest oparty głównie o ich pracę, ponieważ 80% żywności, którą jemy, powstaje dzięki zapylaniu pszczół. Warto też wiedzieć, że ta pomoc nasza to powinna polegać przede wszystkim na tym, żeby w naszym otoczeniu było jak najwięcej zieleni i jak najwięcej roślin kwitnących.
Aby rozpowszechnić wiedzę o tych niezwykłych owadach, 8 sierpnia obchodzimy ogólnopolski Wielki Dzień Pszczół. W Zabrzu z tej okazji Miejska Biblioteka Publiczna oraz Miejski Ogród Botaniczny przygotowują wspólnie wiele atrakcji dla całych rodzin.
My może tak bardziej botanicznie, przyrodniczo, a biblioteka bardziej literacko, poetycko, ale to się bardzo fajnie miesza i myślę, że bardzo się to ludziom podoba. Takie działania zdają egzamin, pogoda bardzo dopisała, więc mnóstwo atrakcji jest, mnóstwo ludzi i wszyscy się chyba ogólnie cieszą.
Bibliotekarze są pracowici jak pszczoły, dlatego bardzo się cieszymy, że znów możemy wspólnie z Miejskim Ogrodem Botanicznym robić tą fantastyczną imprezę. Zawsze 8 sierpnia obchodzimy Dzień Pszczół i jest to świetna okazja, żeby promować nie tylko dbanie o te owady, ale również czytelnictwo. Gościmy Justynę Kierat oraz postać, którą znają wszystkie 4- i 5-latki, czyli Kicie Kocie.
Gościem biblioteki była również Paulina Płatkowska, która opowiadała o owadach oraz swojej książce o pszczole, która myślała, że to źle być pszczołą.
Bardzo ważne jest to, żeby dzieci przestały obawiać się owadów, żebyśmy zrobili wszystko, co jest możliwe, żeby one uznały, że to jest fascynujący mikrokosmos, fascynujący mikroświat, a nie coś, co im zagraża, bo je zaraz ugryzie, użądli, czy jak tam inaczej dzieci mówią, czy wejdzie na nie i przespaceruje się kawałek. To nic. Natomiast pomyślmy sobie czasami, jak straszne byłoby takie odczucie, że nic wokół nas nie brzęczy, nie pełza, nie fruwa, nie ma motyli i tak dalej. To byłby jakiś taki początek apokalipsy.
Poza spotkaniami autorskimi w programie znalazły się również warsztaty, podczas których można było zbudować domek dla owadów, zrobić świeczkę czy ozdobić ekotorbę. Na zainteresowanych czekały także liczne gry i zabawy oraz wystawa ilustracji z książki Piotra Sochy Pszczoły.
Jak się bawi?
Świetnie.
Ty sobie zrobiłeś własną świeczkę, tak?
Tak.
A to jest trudne zrobić taką świeczkę?
Nie.
To jak to się robi?
Tak ją zwijasz, uściskasz.
Tu blisko mieszkamy, także często jak są jakieś takie okazje, coś jest zorganizowane, to przychodzimy.
Można się było dowiedzieć czegoś ciekawego?
Można się było czegoś ciekawego dowiedzieć, dla mnie tak samo. Były niektóre rzeczy, które były nowe, też były, nie wiem, o mrówkach różne ciekawostki, tak? Pani opowiadała. No, ciekawe, na pewno bardzo rozwijające dla dzieci.
Bardzo dużo atrakcji jest i dla dzieciaczków, i dla nas dorosłych, bo też pewne rzeczy widzimy pierwszy raz. Jest przepięknie i pogoda nam dopisuje.
A ty jak się bawisz?
Dobrze.
Czego się mogłaś na przykład ciekawego dowiedzieć o pszczółkach?
Wiem, że pszczoły biorą ul i biorą miód z kwiatów.
Na zakończenie Dnia Pszczół w ogrodzie wystąpiła orkiestra Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu pod dyrekcją Henryka Mandrysza, która zagrała koncert przebojów muzyki dziecięcej.